Bierzesz udział w Igrzyskach Olimpijskich i zdobywasz medal. Myślisz, że byłbyś szczęśliwszy, gdybyś zdobył srebro czy brąz? Myślisz, że byłbyś szczęśliwszy, gdybyś zajął drugie miejsce zamiast trzeciego? To wydaje się logiczne. Jednak badania wykazały, że brązowi medaliści są szczęśliwsi niż srebrni medaliści. Może się tak dziać, ponieważ srebrni medaliści mają tendencję do porównywania się do zwycięzcy. Myślą, mogłem wygrać złoto, chciałbym wygrać złoto. Nazywa się to myśleniem kontrfaktycznym. Prowadzi do mniejszej satysfakcji i większego rozczarowania. Natomiast brązowi medaliści porównują się w dół i myślą, prawie zająłem czwarte miejsce, prawie poza podium. Jestem taki szczęśliwy z tego medalu. I w rezultacie faktycznie są szczęśliwsi. Kluczowym wnioskiem jest więc zadanie sobie pytania, na czym się skupiam i jak to wpływa na mój sukces i szczęście. Nie wpadaj w pułapkę ciągłego porównywania się z tymi, którzy są przed tobą i poczucia, że nie jesteś wystarczający. Zamiast tego upewnij się, że regularnie świętujesz to, jak daleko zaszedłeś. Doświadczyłeś kiedyś czegoś podobnego? Daj znać w komentarzu.